Cześć, siemanko, witam was na moim kanale. No i dzisiaj chciałem was zaprosić na drugi dzień tygodnia z Atari. Pierwszego dnia ogrywaliśmy sobie grę, która była mniej znana, był to Power Down, a dzisiaj dla kontrastu zagramy sobie w grę, którą zna każdy i każdy w tę grę grał. Chodzi tutaj o jedyny kultowy i nigdy nie nudzący się River Raid. Tak jest, River Raid to jest chyba najbardziej znana gra na małe Atari i ja z wielką chęcią powracam do tego tytułu, gdyż on do dnia dzisiejszego w ogóle nie stracił na swojej grywalności. Moim zdaniem jest to najbardziej grywalna gra na Atari, zaraz obok oczywiście Montezumy i uwielbiam do tego tytułu powracać. Dzisiaj zagramy sobie z kartridża, żeby było szybko i przyjemnie. No i zaczniemy też od najwyższego poziomu trudności, żeby nie było znowu tak łatwo. A na sam koniec chciałbym Wam jeszcze zaprezentować tak szybciutko taką gierkę, która zwie się Stealth. Stealth to jest moim zdaniem taki ładniejszy klon River Raid. Ci, co nigdy nie słyszeli, to będą mieli porównanie, gdyż okazja się nadarzyła. River Raid i Stealth to są bardzo podobne gry, tylko zupełnie inaczej zrealizowane. Tak więc nie ma co przedłużać, jedziemy z tematem. Dzisiaj aura absolutnie zimowa, idealnie nadająca się do grania. Okna dachowe mam tutaj nad biurkiem, są całe w śniegu zasypane, więc to dodaje takiego naprawdę fajnego uroku i klimatu. A będziemy dzisiaj sobie korzystać z takiego kartridża. Zobaczcie, co tutaj się na nim dzieje. Tu są absolutnie same hity i powiem Wam szczerze, że można byłoby ogrywać i ogrywać i naprawdę trudno jest mi się zdecydować i trudno jest mi coś wybrać na ten tydzień, te marne, krótkie 5 dni to jest naprawdę mało, ale tak jak już wspomniałem, jeżeli to wszystko się dobrze przyjmie, to takich serii będzie o wiele więcej. To ja sobie odpalę kartridż i jedziemy z River Raidem. Tak jak wspomniałem na wstępie, zaczniemy sobie od poziomu najwyższego, jaki możemy sobie ustawić, czyli most numer 50. Widzicie? No, most numer 50. Tutaj będzie dość wesoło. No zobaczymy, jak to pójdzie bez rozgrzewki. Start, zaczynamy. Coś czuję, że połamie joystick, że już Pyton dokończy swojego żywota. A ten musi tu teraz strzelać, jak ja tu lecę. O kurde.
Nie to słuchajcie, długo, długo tutaj sobie nie wróżę kariery. No właśnie. Mój joystick już też swoje przeżył. On już jest prawie od początku kanału ze mną. Nie, czekajcie, ja go mam od momentu, kiedy kupiłem Terminatora. Komodorka Terminatora w boksie. No to już będzie ze 3-4 lata. On był tam nowiutki, zapakowany, ale już niestety powiem wam, powoli kończy swój żywot i chętnie bym kupił nowego Pytona na gumkach. Jakby ktoś miał, to jestem w stanie nawet dobrze zapłacić, tylko musi być nówka. Nówka nieskrzypiąca, niezajechana. Kurde, nie wiadomo gdzie strzelać. Śmigłowiec. Paliwa nie ma! No to se doleciałeś. Ja pier... Paliwo! Oh, ale doleciałem do drugiego mostu. Słuchajcie, aż się cały spociłem. Jeszcze paliwo, zapomniałem o paliwie. Ale rzeźnia, ale dynamizm. I powiedzcie mi, jak ta gra może się znudzić? Widzicie, prosty River Raid sobie zarzuciłem już takie wyzwanie, żeby iść na najwyższy most od razu i nie ma to tamto. Tu jest paliwo. Przy samej ścianie. Nie. Dobra, przestań pan pieprzyć, gramy. Tutaj nie pierdyknij w tą ścianę. Ło, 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 ło. Ależ tych małych helikopterków nasrali tutaj. Połowa baku. Pilnuj pan paliwo. No jeszcze bym paliwo strącił. Tankuj. O Boże. Kurde, strzeliło coś w joyu. Trzymasz się jeszcze? Dostałem samolocik. Fajnie. Aha, 10 tysięcy punktów, no tak. Dobra, trzeba tłuc w nich. Paliwo! No to chyba dupa, co? Uuu. Słuchajcie, tu jeszcze jest lipa z paliwem straszna. Bo tak to jeszcze się jako tako da przejechać to. Trzeba no cały czas na wolnym.
Łej! Trzeba było wziąć Megastara, a nie jakieś... Ja pierdykam, jaka rzeźnia <laughs> tutaj. Ja z 11 tysięcy punktów zrobiłem. Nie no, masakra. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo to coś niesamowitego, jakie emocje. Tu się zaczyna prawdziwa jazda. Trzeba wolniej lecieć, wtedy to paliwo tak nie spieprza. Zobaczymy, ile na tym jednym życiu dolecę. O kurde, ja pierdzielę. Nie no, jest rzeźnia, jest <laughs> rzeźnia. O ja pierd... Swojego high score'a już nie pobiję chyba. No, coś powiem wam, joystick się chyba wyrobił. Coś tu w nim strzeliło. Bidulek już swoje przeszedł w życiu. Dobra, lecimy. Statek nie ruszy? Chłopie, uspokój się. Tętno mam, kurde, wali mi w szyi, tętnica szyjna. Aj, chciałem zdążyć, no nie udało się. Dobra, nie udało się, teraz zagramy sobie w tego klona, co ja tak mówię, czyli w stealth. Pokażę wam, jak wygląda stealth. Stealth jest tutaj. No, powiem wam, że aż mi się gorąco zrobiło, nie trzeba kawy pić, tylko zagrać sobie w River Raid z rana i od razu jest ogień taki, że serce pompuje od razu szybciej krew. Patrzcie, River Raid z innej perspektywy, nie? Lecimy sobie samolocikiem. Jest zielono, strzelamy, w nie wiadomo co za bardzo. Jakieś bunkry i inne takie. O, i właśnie w jeden przyłoiłem. 300 punktów, bardzo dobrze. Dystans 9958. Dwa życia. Jedź pan. Ja tę grę całkowicie niedawno odkryłem. Nie znałem jej jeszcze w czasach, kiedy człowiek grał tylko na Atari. Wtedy nie grałem w to i powiem wam, że troszkę szkoda i żałuję, bo gra jak na Atari prezentuje się bardzo fajnie. Tylko że do mnie strzelają z każdej strony.
Dając do przodu przyspieszamy. I typowy taki high scorniak, jak ja to mówię. Można sobie siąść z chłopakami przy piwie i kto dalej doleci, kto zrobi więcej punktów. Ale polecam wam taką zabawę z River Raidem, jak ja dzisiaj zrobiłem, bo to jest coś pięknego. Najwyższy poziom trudności z możliwych do ustawienia i jedziemy kto dalej. O, zestrzelili mnie. Widzicie, dość trudne to jest, bo nie widać za bardzo tych pocisków. One tak strasznie szybko się tutaj w naszą stronę kierują. Tak zwalniamy. Widzicie, jak w River Raid. Do tyłu zwalniamy wajchą. Do przodu ogień. Ło, jak coś przeleciało. Widzieliście tą zajebistą animację? Znowu to samo. Ej, gdzie mnie tam strzela? Gdzie mnie tam strzela? W ogóle ja mam jakieś energy czy coś takiego? Spacją zatrzymujemy. Tak sprawdzam, bo może jest coś, o czym nie wiem. Czasami jest tak, że... Oj. I co, koniec? Koniec? Czy jeszcze mam jedno życie? Game over! Game over! O kurde, no szkoda. Bardzo fajnie się grało. Jak widzicie, taki lepsza wersja River Raid'a, ten Stealth. Całkiem przyjemny, ale jednak wolę River Raid, a zwłaszcza na najwyższym poziomie trudności, no to od razu człowiek się budzi do życia. Dzięki, żeście byli. Dzień drugi. Zapraszam na dzień trzeci. No oczywiście jutro widzimy się ponownie. Wszystkiego dobrego jeszcze raz, piona i do zobaczenia. Cześć.